Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Elo, elo, sześć dwa pięć zero, MatiAS wita was. Dzisiaj to są informacje, a raczej podziękowania za pięćdziesięciu czterech widzów. To jest taka pierwsza sprawa. Drugą sprawą będzie do zapowiedzi, tak właśnie, Battlefield Play for Free w najbliższym czasie się pojawi. I zaraz po nim, trochę mi się znudziło, kończąc odcinek, odcinek Black Opsa dwa, trybów gry. Zrobimy taki odcinek jeden dłuższy, no nie wiem czy dłuższy, w którym postaram się opowiedzieć pokrótce o wszystkich trybach, których nie przeszedłem. Wszystkich, którzy lubili tą serię, sorry, ale już jej nie dokończę, nie chce mi się. No i trzecią, myślę sobie taką dla was najfajniejszą, yy, najfajniejszą informacją dzisiaj to jest, no ogłaszam konkurs do wygrania za pierwsze, drugie i trzecie miejsce. <laughs> Więc w sumie za dwadzieścia trzy pierwsze miejsca. Yy, jest Dota dwa, no właśnie, mam dwadzieścia trzy Doty dwa, dostałem na Steamie. Nie wiadomo za co, nieważne, ale chciałbym je wam rozdać. I co musicie zrobić? No to po prostu piszecie komentarz w stylu biorę udział, nie wiem, jakikolwiek komentarz, który, w którym byście zgłosili swoją gotowość do konkursu. Ja po prostu te komentarze przeczytam, potem będę losował niki, o tak powiem. I dwadzieścia trzy pierwsze niki dostaną ode mnie. No te, które dwadzieścia trzy, które wylosuję, to się z nimi jakoś tam skontaktuję. Dobra, myślę, że to na tyle. To są takie wszystkie dzisiejsze informacje. Dzięki za oglądanie, dzięki, raz jeszcze, dzięki jeszcze raz za pięćdziesiąt czterech widzów na kanale. Oczywiście czekam na więcej. Oglądajcie zaległe filmy. Czekajcie na więcej. No, okej, dobra. No i to na tyle. Siema.